Jak jest wam za gorąco, tak jak tutaj teraz, jest ze 28 stopni, to robię coś takiego. Albo tu wyróbcie, albo wyróbcie coś takiego. Hopa. O kurde. O. Zimna, źródlana woda jest najlepsza. I to nie jest reklama. <laughs> Ojeju, jeju. Pięknie. I kto mi powie, że tutaj nie jest pięknie? Dlatego lubię tu przyjeżdżać. Odstresowuje mnie to. Lublin właśnie w tym jest piękny, że ma bardzo dużo rzeczy, których można pokazać, które można obejrzeć. Gdy jestem, powiedzmy, nie wiem, w roku, powiedzmy, nie wiem, 10 razy w Lublinie, a i gdy jest ciepło, nigdy nie ma takiej opcji, żebym tutaj nie przyjechał. Zawsze kupuję ze 2 kilo marchewki i sobie karmię. A to koniki, a to kuski, a to, nie wiem, kurczę, jakieś baranki różne. Słuchajcie, jak fajnie chrupie. I dlatego można powiedzieć, że warszawski dresik chciałby być rolnikiem. Może nie rolnikiem, ale chciałem pomagać dużo zwierzętom, bo kocham po prostu. Właśnie. Tylko nie bij mnie, poproszę. One mnie najczęściej biją rogami. Chodź, chodź. Chodź. Masz. Ty no nie masz zębów? Masz tak. Nie za palca. Nie masz pogryź na ten. Poczekaj, dam ci inną. Poczekaj. Nie za łba. Trzeba uważać, bo może dostać rogiem. Ale masz siłę. Tylko trzeba uważać na palce, bo może odgryźć. O, widzicie jaka siła? W jabłce? A kurczę. Któregoś dnia, jak karmiłem, to dostałem z barana centralnie w czoło. Prawie. A drugie dostałem centralnie w biodro, bo stwierdziła chyba, że ją źle karmię. Masz ziomek, tu cię położę. Tu. Masz, położę tu. Co byś chciał ode mnie? Co byś chciał ode mnie? Co byś chciał? Marcheweczkę byś chciał? Proszę.
No jedz marcheweczkę, no jedz. I tak właśnie ja się chilloutuję. Przyjeżdżam, odpoczywam, jakby ze zwierzętami się troszkę tak oswajam, bo jakoś w Warszawie ich za dużo nie ma, tylko psy i koty. Gdzieś tam na uboczach są, ale tutaj jest ich więcej i przyjeżdżam sobie jak tylko mogę i karmię. Ogólnie nie można karmić, ale ludzie zawsze przymykają oko i sobie po prostu przyjeżdżam i karmię. I właśnie tak jak widzieliście tutaj z tyłu, marzy mi się taki jakby domek, tylko trochę bardziej <laughs> nowoczesny, bo to już jest taki skansen bardziej lubelski, wiecie co chodzi. Specjalnie tutaj przyprowadziłem, żebyście zobaczyli po prostu, kurczę, jak to wszystko wygląda, tak? Tutaj obok jeziorko, fajne, fajne stare chaty i właśnie taki, wiecie, drewniane wszystko. Tutaj macie płotek, wszystko jest takie piękne, kurczę. I tak jakby to mi się marzy, kiedyś miałem taki sen, że mam właśnie taką chatę, że jest fajnie wszystko. Tylko wolałbym murowaną, nie chcę takiej starej rzeczy, bo to już troszkę za bardzo. Ale może nie gospodarstwo. Po prostu jakiś dom, odpocząć sobie. Ziemia już jest, więc teraz czas na większe zmiany, na coś zbudowanie. Chcę iść do przodu w życie pełną piersią, po prostu garściami wielkimi zabierać swoje serducho i właśnie coś takiego. Takie coś mi się marzy. Wieś. Życie spokojne, nigdzie się nie śpieszyć. Wyjść, wsadzić w gębę kawałek jakiejś trawy, leżeć sobie przy ognisku czy przy grillu i odpoczywać. Jeszcze zobaczcie teraz z tyłu, co zrobię. I to. Wiem, że może być trochę za dużo światła, bo jest zajebiste słońce, jest 26 stopni, ale zobaczcie, co mam za sobą. Widzicie to? To nie jest piękne? Ja się czuję po prostu, jakbym był w raju. To jest właśnie moje marzenie. Tak. Wieś. I ludzie by się śmieli, bo mówią, warszawski dresik z Warszawy, chłopak chciałby mieszkać na wsi. Tak, chciałbym mieszkać na wsi, bo chciałbym odpoczynku. Wiem o tym, że na wsi plotki, różne rzeczy szybciej się wydostają niż na jakimkolwiek bazarze od jakiś przekup. Ale szczerze mam to w dupie, co sobie ludzie myślą. Albo ludzie są ze mną, albo ci, którzy nie chcą, nie będą ze mną. I tak jak mówię, jeżeli wam się podoba mój kanał, oglądajcie, subskrybujcie mnie. Jeżeli macie mnie komentować negatywnie, to prosiłbym, żebyście po prostu go opuścili. Bo ja zbieram ludzi, którzy pomagają mi Jakby pomagają, wzmacniają mój kanał, bo bardzo często dostaję od was wiadomości, gdzie bardzo dziękuję. Piszecie do mnie na Instagramie, na YouTubie pod komentarzami, że wow, super dresik, super zajebiste filmiki robisz, dawaj tak dalej, takie różne rzeczy. Tak, chcę tego więcej, chcę tego robić coraz więcej. Teraz pokazuję wam Lublin, później pokażę że wam, nie wiem, Wrocław, jakieś inne miasta. Ale na pewno tego trochę będzie, na pewno tak szybko o mnie nie zapomnicie. Tak samo jak ja o was, więc zapraszam na kolejne oglądanie i szpiegowanie mnie trochę, jak 007. Jeszcze takie szybkie pytanie, chcielibyście zobaczyć, jak spędzam jeden dzień na wsi? Pojadę do pewnego kolegi, youtubera, później to zdradzę, jeżeli napiszecie mi w komentarzu, tak, chcemy zobaczyć warszawskiego dresika na wsi, czy się odnajdzie. Wpiszcie tylko, czy chcecie, czy nie. Pozdrawiam serdecznie, Warszawski Dresik, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie do mnie na Instagram, Warszawski Dresik. Z miłą chęcią was wszystkich przywitam. Pozdrawiam.